Stanisław Koloszek, Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne. Dziś wracamy znowu po roku na Fort Piechoty numer 6, który już znalazł się w użytkowaniu przez nasze stowarzyszenie. Jak Państwo widzą z tyłu, trwają właśnie prace porządkowe. Deszcz, nie deszcz, już 26 raz w tym roku odbywają się właśnie porządki i nasi wolontariusze tutaj na forcie pracują. Także jak Państwo widzą, każda para rąk do pracy jest potrzebna. Fort powoli wraca do stanu w miarę pierwotnego, teren został ogrodzony. Są tablice historyczne, są tablice informacyjne, a my cały czas od maja tutaj właśnie powoli sprzątamy ten teren. Tutaj Państwo widzicie, jest dziedziniec przed schronem głównym. Z tego dziedzińca do połowy długości głównego schronu piechoty została ściągnięta ziemia, w której znajdowały się śmieci, do poziomu, na którym pierwotnie ten dziedziniec się znajdował. Tutaj znajdowała się warstwa tłucznia, która jest niewidoczna z powodu liści. I właśnie ja na tej warstwie teraz stoję, tej pierwotnej, a tu, prawda, gdzie kręcimy, teren jeszcze jest nie do końca uporządkowany. Tutaj ciągle trwają prace i jak długo pogoda pozwoli, tak długo te prace w tym roku będziemy prowadzić i kontynuować w roku następnym. Od maja tego roku, a w wakacje, także w dni pracujące, bo normalnie robimy to w soboty, trwa tutaj porządkowanie terenu. Ten jaśniejszy taki skos to jest poziom, do którego sięgały śmieci. Śmieci sięgały praktycznie aż do progu ławki strzeleckiej. Tak, tutaj była wysoka warstwa śmieci, która obecnie znajduje się na hałdzie przed drzwiami, przed bramą fortu i czeka na wywiezienie. Kiedy tutaj skończymy porządkowanie terenu, śmieci te zostaną w całości wywiezione na wysypisko. Chociaż obiekt nie jest jeszcze przygotowany dla normalnego ruchu turystycznego, już odbywają się pierwsze wycieczki. W tym roku odbyła się w Wrocławiu konferencja naukowa organizowana przez Uniwersytet Przyrodniczy i w ramach tej konferencji czołowi specjaliści od fortyfikacji z terenu Polski, a także zagraniczni zwiedzali Fort Piechoty numer 6. Była także wycieczka w ramach Festiwalu Architektury, Dolnośląskiego Festiwalu Architektury i także odbywało się zwiedzanie fortu. Każda grupa, która ma chęć fort zwiedzić, ma taką możliwość, wystarczy na stronie poinformować nas o tym fakcie, albo po prostu przyjść w każdą sobotę, sprawdzić, czy będą odbywać się porządki i wówczas każda tej osoba ma szansę ten fort obejrzeć, a także, jeżeli będą chęci, wziąć udział w trwających ciągle pracach porządkowych.